Jest to wejście w bardzo duży rozwój. Rozwój i zmianę, ale nie tylko i wyłącznie zmianę dla ucznia, ale również rozwój i zmiana dla nauczyciela. Więc myślenie krytyczne to są naprawdę ogromne korzyści dla każdego, kto pracuje w edukacji. Jest to wejście w nowe, inne, świeże i takie bardzo dobre.
Na pewno zachęciłabym ich do tego, żeby najpierw sami wzięli udział w takim spotkaniu, a następnie porozmawiali ze swoimi nauczycielami, dlaczego to jest istotne w ich pracy i spróbowali ich zachęcić. Nie wprowadzali bez konsultacji, ale najpierw właśnie sami spróbowali, a potem przekonali swoich nauczycieli, bo wtedy taka zmiana po prostu się uda i będą wszyscy zaangażowani w proces, a nie będą zmuszani do tego, żeby się uczyć czegoś nowego.